Dzień dobry, nazywam się Pawel Grubiak i zapraszam do analizy aktualnej sytuacji na rynku złota. W lutym 2025 roku jego cena osiągnęła historyczne rekordy. Co napędza ten wzrost? Przeanalizujemy to w kolejnych slajdach. W lutym tego roku cena złota osiągnęła najwyższy w historii poziom blisko 3000 dolarów za uncję. Główną przyczyną tego wzrostu jest zwiększony popyt na bezpieczne aktywa w obliczu globalnych obaw o stabilność gospodarczą. Pod koniec lutego nastąpiła korekta. Cena złota spadła do około 2850 dolarów za uncję. Główne czynniki tej korekty to umocnienie dolara oraz realizacja zysków przez inwestorów. Spółki wydobywcze nie zawsze rosną w tym samym tempie co cena złota. Notowania indeksu spółek górniczych wzrosły w lutym o około 2%, co było lepszym wynikiem niż większość indeksów giełdowych. Jednak akcje spółek wydobywczych nie nadążały w tym miesiącu za dynamiką wzrostu samego złota. Za to od początku roku notowania firm górniczych wzrosły o około 17%, podczas gdy cena złota zwiększyła się zaledwie o blisko 9%. Coraz więcej inwestorów instytucjonalnych i funduszy hedgingowych lokuje kapitał w złocie. Traktują je jako zabezpieczenie przed inflacją oraz ryzykiem geopolitycznym. Historia pokazuje, że złoto zyskuje na wartości w okresach wysokiej inflacji, osłabienia dolara oraz kryzysów gospodarczych. Obecna hossa, trwająca od 2016 roku, jest wyjątkowa. Nie wynika z gwałtownej deprecjacji dolara ani globalnego kryzysu. Rosnąca inflacja, choć nie osiąga ekstremalnych poziomów z lat 70., nadal stanowi istotny czynnik wpływający na wzrost cen złota. Cena złota jest ściśle powiązana z dolarem. Kiedy dolar traci na wartości, złoto staje się tańsze dla inwestorów zagranicznych, co zwiększa jego popyt i cenę. Od 2008 roku banki centralne na całym świecie konsekwentnie zwiększają swoje rezerwy złota. W ostatnim okresie najwięcej kupiły Chiny, Rosja, Indie i Turcja. Złoto wciąż odgrywa kluczową rolę w czasach gospodarczej niepewności. Jeżeli trend osłabienia dolara się utrzyma, jego cena może dalej rosnąć. Co ciekawe, dynamiczny wzrost aktywów cyfrowych, takich jak Bitcoin, może dodatkowo wpłynąć na wzrost wartości złota. W takiej sytuacji nie można wykluczyć nowych, rekordowych poziomów cenowych. W 2025 roku złoto pozostaje nie tylko bezpiecznym aktywem, ale także ważnym elementem zdywersyfikowanego portfela inwestycyjnego. Inwestorzy powinni śledzić dalszy rozwój sytuacji.
To już koniec naszej prezentacji. Jak widzimy, złoto pozostaje jednym z kluczowych aktywów w czasach niepewności. Dziękuję za uwagę i zapraszam do dalszego zgłębiania tematu. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie kredytnastart24.pl, a pełny artykuł dostępny jest w zakładce komentarze.